Mały kompaktowy smartfon wydany w 2024 albo 2025 roku. Brzmi jak paradoks? Cóż, w istocie tak faktycznie jest. Moi drodzy, w aktualnych czasach ciężko znaleźć jakikolwiek mały, kompaktowy telefon, mini telefon, który mógł być skierowany dla osób, które nie oczekują od smartfona wielkiej niemalże tabletozy i przekątną 7 cali zbliżającą się powoli do jeszcze kilka lat temu małych, kompaktowych tabletów. Tak czy siak, małe smartfony to już przeżytek, natomiast postarałem się, ile byłem w stanie, znaleźć dla Was kilka ciekawych rozwiązań, które wyszły stosunkowo niedawno i które mogą zaspokoić stanowczą większość użytkowników i osób, których nie oczekują dużego telefonu. I tak w tym miejscu już muszę zaznaczyć, że aktualnie mały telefon to nie jest mały telefon, jaki był jeszcze kilka lat temu. Pamiętam jak wczoraj jeszcze rok 2010, kiedy debiutował HTC Desire HD, czyli urządzenie jak na tamte czasy z ogromną przekątną, uwaga, około 4,3-4,5 cala. Ba, w 2007 roku, kiedy wychodził pierwszy iPhone o przekątnej 3,5 cala, był uważany jako huge display. Na ten moment absolutnie o takich urządzeniach możemy zapomnieć. Natomiast około 6 cali w 2025 roku możemy potraktować jako w miarę mały smartfon. Zatem pierwsza połowa, Samsung Galaxy S25 mały. Nie plus, nie ultra, nie żaden Edge, po prostu mały. Dlaczego? Ano dlatego, że jest to jeden z nielicznych, jedynych telefonów, który jesteśmy w stanie kupić po pierwsze jako flagowiec za rozsądne pieniądze, oferujący wszystko, czego możesz oczekiwać od flagowca, no poza może szybkością ładowania, no ale poza tym jest naprawdę bardzo, bardzo ok. Dodatkowo w smartfonie mamy solidny aparat fotograficzny, niezależnie o którym obiektywie mówimy, aparat główny, ultra szeroki oraz teleobiektyw, certyfikat wodoszczelności, wieloletnie wsparcie aktualizacjami, no i rzecz jasna fantastyczny ekran wraz z głośnikami stereo. Jeżeli oczekujesz dobrego, małego telefonu, a nie chcesz przeznaczać na smartfon fortuny, jeżeli chodzi o flagowce, warto jest spojrzeć na S25. Kolejnym telefonem, który również możecie kupić w bardzo sensownych pieniądzach, oczywiście jest to Pixel 9 albo Pixel 9a, w zależności od waszego budżetu. Przedział gdzieś tam od 2 do 2,5 tysiąca złotych. Analogicznie do tego, co oferuje Samsung, mamy wieloletnie wsparcie aktualizacjami, bardzo dobry ekran, niezłą baterię, no i rzecz jasna tego czystego Androida dla zwolenników i fanów tego, co czyste Androidy nam oferują. Kolejnym telefonem pod względem kompaktowości, który może się okazać dla Was bardzo ciekawy, będzie iPhone 16 albo nawet iPhone 15. Oba urządzenia są do siebie bardzo podobne pod względem konstrukcyjnym, pod względem rozmiarowym. Oczywiście 16 posiada kilka dodatkowych elementów, które poprawia względem modelu 15, ale absolutnie niezależnie czy wybierzesz iPhone 15 czy 16, możesz być z tych urządzeń jak najbardziej zadowolony. Myślę, że na ten moment, uwzględniając ceny 16e, możesz sobie darować. Część druga, no i tutaj dwa składane smartfony. Pierwszy telefon to zupełna nowość na rynku, mianowicie Motorola Razr 60 Ultra. Urządzenie niezłe pod względem specyfikacji, można powiedzieć, że nawet bardzo dobre. Jest to jeden z flagowych, żeby nie powiedzieć flagowy, składany smartfon dla Fanów klapek, tych klasycznych klapek, które pamiętamy sprzed wielu, wielu lat. W Motorola Razr 60 Ultra mamy flagowy Snapdragon 8 Elite, 512 GB pamięci wbudowanej, co ważne UFS 4.0, a nie żadne 3.0 czy 3.1. Solidne aparaty, dobra rejestracja filmów, głośniki stereo, a nawet pobieżny certyfikat IP48. Solidna bateria jak na rozmiar oraz samoładowanie, 60W ładowanie po kablu, 30W indukcyjne oraz 5W zwrotne. I ostatnim telefonem, który może po części konkurować z taką Motorolką, okazuje się Mi Mix Flip, czyli również bardzo mocna składana klatka od Xiaomi, w ramach której dostajemy Snapdragona 8 generacji trzeciej, 256 GB bądź 512, 12 bądź 16 GB RAM, bardzo dobry ekran z wysoką częstotliwością odświeżania, no i też cena z racji tego, że urządzenie, z tego co pamiętam, jest rok na rynku, też jest bardzo przyzwoita jak na tego typu segment i to, co oferuje urządzenie. Tak czy siak, szanowni państwo, to jest tylko i wyłącznie przykład małych, kompaktowych smartfonów, które możecie kupić w 2025 roku. Na pewno pod te urządzenia jestem w stanie się podpisać, choć mam wrażenie, że część z nas, w tym i również ja, oczekują przekątnej bardziej 5, 5,5 cala właśnie dla tych osób, które faktycznie dotychczas korzystały z małych telefonów. A jakie według Was są najciekawsze te małe, kompaktowe smartfony, które możecie na ten moment kupić, albo być może z jakich po prostu korzystacie? Gorąco zachęcam do sekcji komentarzy. Dziękuję serdecznie, zachęcam o pozostawienie subskrypcji na kanale Komputronik. Miłego, spokojnego dnia, popołudnia. Do zobaczenia. Cześć.